Nikt nie wie, co ostatnio porabia.
Zniknął. Nie możecie go znaleźć?
Może z dala od świateł reflektorów
Nie udzielam wywiadów, to bzdury.
poświęca się swoim pasjom.
Jest stary i gruby. Nie taki gruby. Chyba żartujesz.
Bardzo go lubimy.
Taka prawda.
Więc przypomnijmy sobie jego klasyczne filmy.
Podoba mi się to.
I fakt, że jest wybitny,
To geniusz.
przystojny
Nie mówiłaś, że jest słodki.
i przeuroczy.
Pierdnąłeś? Pierdzę. Poważnie?
Hook. Przypadkowy bohater. Nocny kowboj. Rain Man. Filmy z Dustinem Hoffmanem.
Kto to? To ja.
W CinemaX i CinemaX dwa.